Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj będę jadła chipsy Barbecue with my honey trufle. Już otwarta i testujemy. YouTube Arleta28. TikTok Arleta28. Twitch Arleta28. To za mojego udanego kuzyna. Bez nie. Dobra, słodkie są. Później troszkę takie, no nie wiem. Czy ostre, bardziej nie ostre, bardziej takie słodkie. A jakie wielkie chipsy tutaj są. Naprawdę.
Nie pożałowali.
Dobra. No takie kwaśne, nie wiem. Jak się zje całą paczkę, to może kwaśniejsze są. Ocena 7 na 10. Bo jadłabym, jadłabym, ale dupy nie urywa. Fajna różowa paczka. O, chipsy są widoczne. No jest tego trochę. Duże, naprawdę duże tu są chipsy. I to by było na tyle. Like, subskrypcja, komentarz. Po więcej YouTube Arleta28. Na Twitchu nagrywam streamy prawie codziennie, więc tam się dużo dzieje. Oczywiście nie,